Woda występuje w trzech stanach skupienia. Bez wody na naszej planecie nie mogłoby istnieć życie. Jest to jedyna substancja występująca w przyrodzie pod trzema postaciami. Każda postać wody odgrywa ważną rolę. Woda zmienia postać pod wpływem temperatury. Woda w przyrodzie występuje w trzech stanach skupienia. W stanie gazowym jako para wodna, w stanie ciekłym, w stanie stałym jako lód. W stanie ciekłym oczywiście jako po prostu woda. Woda może zmieniać stan skupienia w zależności od tego, jaka jest temperatura otoczenia. Do pomiaru temperatury używamy termometrów. Na ogół są to termometry cieczowe. Wewnątrz tego termometru znajduje się cienka rurka ze zbiorniczkiem zawierającym barwną ciecz. Temperaturę odczytujemy ze skali znajdującej się na obudowie termometru. W Polsce stosuje się skalę Celsjusza. Jej jednostką jest stopień Celsjusza, w skrócie C. Warto wiedzieć, organizmy najczęściej wykorzystują wodę w stanie ciekłym. Pożyteczny jest też dla, je, pożyteczny <laughs> jest dla nich także śnieg, czyli woda w stanie stałym. Kiedy zalega on na polach, tworzy warstwę chroniącą zwierzęta i zimujące w glebie rośliny przed mrozem. Woda w stanie stałym to lód. Przykładami lodu są śnieg, sople i grad. Woda w stanie gazowym to para wodna, czyli niewidoczny w powietrzu gaz. Woda w stanie ciekłym wypełnia rzeki, jeziora i oceany. Opada też na ziemię jako deszcz. Wszystkie trzy stany skupienia wody najłatwiej zaobserwować zimą. No to mamy tutaj termometr. W termometrze cieczowym temperaturę wskazuje poziom cieczy znajdującej się w rurce. Na dole jest zbiorniczek, w którym znajduje się ciecz. To mamy akurat temperaturę zero stopni Celsjusza. Temperatura ujemna jest poniżej zera, temperatura dodatnia powyżej. Ciekawy termometr, który ma tylko do pięciu stopni na plusie. No super. Cienka rurka, w której podnosi się lub opada ciecz. Słuchajcie, jak ktoś kiedyś widział tak dziwny termometr w rzeczywistości, chyba w lodówkach. O, to dokładnie, to będzie termometr z lodówki. <laughs> To ma jakiś sens. Warto wiedzieć, przez wiele lat w Polsce używano termometrów cieczowych, cieczowych z rtęcią, jednak od dwa tysiące dziewiątego roku obowiązuje całkowity zakaz ich produkcji, ponieważ rtęć jest trująca dla człowieka i innych organizmów. Obecnie do budowy termometrów wykorzystuje się inne ciecze. Coraz częściej używa się też termometrów elektronicznych. A jakie cudeńko na zdjęciu, no, wiadomo o co chodzi. Na skali termometru temperatura zero stopni C, czyli Celsjusza, często jest zaznaczona wyraźniejszą linią. Gdy ciecz w rurce sięga powyżej kreski zero stopni Celsjusza, temperatura jest dodatnia. Gdy ciecz znajduje się poniżej kreski zero stopni Celsjusza, temperatura jest ujemna.
Woda w stanie ciekłym zamienia się w gaz. Dlaczego pranie wysycha? Dlatego, że woda znajdująca się w tkaninie zamienia się w niewidoczny gaz, czyli parę wodną, i unosi się w powietrze. Zmianę stanu skupienia z ciekłego na gazowy nazywamy parowaniem. Na szybkość parowania wody wpływa między innymi temperatura otoczenia. Woda paruje w każdej temperaturze otoczenia, ale w wyższej temperaturze parowanie zachodzi szybciej. Duże znaczenie ma też wielkość powierzchni parującej wody. Im większa jest powierzchnia, tym więcej wody wyparuje w danym czasie. Szybszemu parowaniu sprzyja poruszające się powietrze, dlatego rozwieszone na zewnątrz pranie szybciej wyschnie, gdy wieje wiatr, niż gdy go nie ma. Na własne oczy. Jaka temperatura otoczenia wpływa na parowanie wody? Potrzebne materiały: dwa jednakowe spodki, łyżka i woda. Przebieg doświadczenia. Nalej na spodki po pięć łyżek wody. Postaw jeden spodek w ciepłym miejscu, na przykład na rozgrzanym kaloryferze. Postaw drugi spodek w chłodnym miejscu, z dala od kaloryfera. Obserwacja. Na drugi dzień sprawdź, z którego spodka ubyło więcej wody. Wniosek. Samodzielnie sformułuj wniosek i zapisz go w zeszycie. Ja bym proponowała znaleźć już taką miejscówkę, gdzie w tym chłodnym miejscu był jakiś przeciąg i by ładnie wiało, to będzie odwrotnie niż powinno wyjść. Dlatego ważne jest to właśnie, żeby były identyczne warunki, jeżeli chodzi o ruch powietrza. Kiedy para wodna zamienia się w wodę? Co się dzieje z okularami osoby, która w zimny dzień wychodzi z zewnątrz do ogrzanego pomieszczenia? Szkła okularów pokrywają się maleńkimi kropelkami wody. To znajdująca się na powie-, na po-, w powietrzu para wodna, która po zetknięciu z zimną powierzchnią zamienia się w wodę. Zmianę stanu skupienia z gazowego na ciekły nazywamy skraplaniem. Czy powietrze zawiera parę wodną? Potrzebne materiały: przezroczysta szklanka, kilka kostek lodu, woda. Przebieg doświadczenia. Napełnij szklankę do połowy wodą. Wrzuć do szklanki kostki lodu. Obserwacje. Zwróć uwagę, co się dzieje na zewnętrznej powierzchni szklanki. Samodzielnie sformułuj wniosek i zapisz go w zeszycie. Kiedy woda zamienia się w lód? Aby zrobić przed domem ślizgawkę, musimy poczekać na mroźny dzień i rozlać wodę w wyznaczonym miejscu. Gdy temperatura wody obniży się do zera stopni Celsjusza, a temperatura otoczenia będzie ujemna, rozpocznie się przemiana wody w stanie ciekłym w lód. Zmianę stanu skupienia z ciekłego na stały nazywamy krzepnięciem. Po zakrzepnięciu woda zajmie więcej miejsca niż gdy jest w stanie ciekłym. Większość cieczy po zmianie stanu skupienia na stały zajmuje mniej miejsca. Wyjątkiem jest woda. Jeśli włożymy do zamrażarki szczelnie zamknięty słoik wypełniony wodą, szkło pęknie, rozepchnięte przez lód. Kiedy lód zamienia się w ciecz? Co się dzieje z lodem podczas odwilży, kiedy temperatura powietrza jest dodatnia? Lodu zaczyna ubywać, a w jego miejsce pojawia się woda. Zmianę stanu skupienia ze stałego w ciekły nazywamy topnieniem. Topnienie lodu rozpoczyna się w momencie, gdy temperatura powietrza przekroczy zero stopni Celsjusza. Im wyższa jest temperatura powietrza, tym szybciej lód się topi.
Woda nieustannie zmienia stan skupienia. Zmiany stanów skupienia wody występują w przyrodzie bez przerwy. Możemy je zaobserwować w naszych domach, kiedy na przykład suszymy pranie, robimy lód w zamrażalniku, albo gdy na lustrze w łazience tworzą się kropelki lub gdy kostki lodu rozpływają się w napoju. Mamy tutaj para wodna, skraplanie. Ha, to co już jest widoczne, już nie jest parą wodną, to już są małe kropelki wody tak naprawdę. Jest proces skraplania, czyli z pary stan ciekły i parowania. Mamy jeszcze krzepnięcie i topnięcie lód. Ciekawe, czy będzie sublimacja. Oczywiście olali sprawę. Za chwilę tego wrócimy. Jak woda krąży w przyrodzie? Woda w przyrodzie jest w ciągłym ruchu. Jest to możliwe dzięki temu, że nieustannie zmienia stan skupienia. Para wodna na pewnej wysokości zmienia się w krople wody, czyli skrapla się lub przekształca się w kryształki lodu. Woda zawarta w chmurach po pewnym czasie spada na ziemię w postaci deszczu, śniegu lub gradu. Woda znajdująca się w zbiornikach wodnych, na roślinach i w glebie nieustannie paruje. Część wody z deszczu oraz po stopnieniu ze śniegu i, i z lodu wsiąka w ziemię, skąd jest pobierana przez rośliny. Reszta spływa pod ziemią lub po jej powierzchni do rzek, jezior i mórz. To najważniejsze. Woda występuje w trzech stanach skupienia: gazowym, para wodna, ciekłym i stałym lód. Parowanie wody polega na zmianie stanu skupienia wody z ciekłego na gazowy. Po ochłodzeniu para wodna skrapla się, czyli zamienia się w wodę w stanie ciekłym. Krzepnięcie to przemiana wody w stanie ciekłym w wodę w stanie stałym. Topnienie to przemiana wody w stanie stałym w wodę w postaci cieczy. Oczywiście lód także paruje i wchodzi od razu w stan pary wodnej, może też automatycznie para praktycznie momentalnie przejść w stan lodu. A to były takie durne słówka jak sublimacja, desublimacja i tak dalej. Nie uwzględnili wam tego, więc spoko. Koniec.